Nieco o swoich doznaniach. Może jakichś pilotów namówimy do wywiadu.
No być może pilotów to nie brakuje.
Powiedz, że mikrofon nie parzy.
Tak jest. Ja mogę potwierdzić, że mikrofon nie parzy. Zapraszam wszystkich. Jest tu wielu pilotów wspaniałych, także niech też się podzielą. A chciałem Państwu tylko powiedzieć, że to jedyną pasją to nie jest tylko sporty samolotowe. W życiu trzeba mieć jakieś hobby. Obojętnie co to jest. I wtedy, tak jak mówiliśmy o stresie, człowiek odskakuje od swojej pracy zawodowej, codziennych obowiązków, czy to do znaczków, czy do gołębi, czy jeszcze jakieś inne.
Tak, kolega zaprasza do skoków spadochronem, ja zapraszam do wchodzenia do zimnej wody i świadomego oddechu i ruchu przede wszystkim.
Ale
King of my own land, facing tempest of dust, I'll fight it till the end. Creatures of my dreams, raise up and dance with me. Now and forever, I'm your
Piąteczka! Cia, cia. Cześć, cześć. Witam. Witam, witam. Wyżej! Dobra. Paweł, jesteś przegomandos, przegomandos.
Dzień dobry.
Pasa, ale tam się, żeby też zeszli z pasa.
Ale dał.
Kuba ładnie latał tym bajką, wiesz?
Tak?
Obok mnie stoi mężczyzna, który, żartobliwie mówiąc, któremu pozwoliłam na to, żeby przeleciał mnie samolotem. I to był mój pierwszy raz z Marianem. Marian, serdecznie Cię witamy. Chciałam przedstawić Państwu czołowego członka Stowarzyszenia IKAR.
Miałem taki wykład pasja czy zawód. Dotyczyło to lotnictwa i to może być i pasja, i zawód, i jedno, i drugie, w zależności co kto robi. Dla mnie lotnictwo jest w ogóle niewyobrażalną rzeczą, z której bym musiał zrezygnować. Myślę, że bym nie zrezygnował w żadnym przypadku.
A jesteśmy tutaj w naszej strefie chilloutu, czyli odstresowujemy się muzyką, piękną pogodą, słońcem.
Jak tam polataliście balonem grubo? O,
Cześć! Skończyliśmy właśnie, kurczę. No niech chłopie jak poleci.
Dobrze, że myśmy skoczyli.
Dokładnie.
Ja widzę, że to, jakie ono ma podejście do ludzi, nie do wiary.